Witam wszystkich, tu Hikomikos. Chociaż wiecie co? Chodźcie ze mną zobaczyć, czy no, coś jest w skrzyneczce mojej. Kluczyki gotowe. Nagrywa się? Tak. Zablokuję ten przyciskiem, żeby mi się kamerka nie wyłączyła. Jest są moje klapki. Tu. Już chwilę. Klucze. No i jest. Przynajmniej zwłoczkę. Oj, shit. Zaczepiły mi się klucze z drugiej strony o klamkę. No to już, zaczynamy.
Nie, to już było. No to... Tak jak byłby normalny filmik, witam wszystkich, tu Hikomikos. Mam kolejną przesyłeczkę. Tym razem jest to... Ja nie mogę, wiesz co? Wiesz co, wiesz co? Ło, właśnie! Jaki zajebisty ten! Tazos. Powiem ci tyle, wielkie dzięki. Zajebisty. A co do takiego breloczka, to mój brat ma identyczny. Spoko. Liścik. Oj, ołówkiem. Hej, oto karty. Szkoda, że zrezygnowałeś z wymianą tej karty, ale trudno. Dobrze, że o niczym nie zapomniałem. Pozdro, Firegon. Zobaczcie, jaką mam super folię, ale... Po bułkach to było? Nie, no dobra. Zaczynamy. I oj! Jinx, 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 jinx. No, ustaw się. Ach, nie słucha mnie. Dobra. Jinx, jinx. Mewtwo, promo. Aha, to ta z tej kasety. Magneton, holo. Poliwag, holo. O, to już drugi. Bo wtedy, no, nie pomyślałem, zapomniałem po prostu. Blastoise, holo. Gyarados, holo. Zapdos, holo. Trener taki, którego nie miałem. Ten też. I Rayquaza level X. Promo. No spoko, czyli sprawę Tina już mam załatwioną, nie muszę kupować. Z Rayquazą. Niech sobie posiedzi tu, troszkę level X i... Gdzie ja mam te karty dla ciebie w końcu? Zamieszanie. No bez żartów. Wiecie, że ja tu mam zawsze porządek.
No Darkrai jest dla ciebie tutaj odłożony, ale 6 minut, czyli mam 4 minuty na znalezienie i pokazanie ci kart, jakie ci wysyłam. Zaraz, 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 szybko. Kurde, dla Tomixa tu są odłożone, ale będzie jeszcze większy bałagan. To zespół R, to kłopoty. Wciąż kłopoty, wciąż psoty. Zaczynamy znów. To zespół R, to kłopoty, te cnoty, wciąż kłopoty, wciąż psoty. O, są. Czyli tak, Darkrai. Cipa, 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 ci. Zangoose, Magmar, Charmeleon, Charmander, Growlithe, Kabuto, Houndour oraz jakieś gratisy. Będą z tych. Przeczytaj podpis na tej karcie, który ci tu dołączę podczas unboxingu. A, gratis to będą właśnie o te karty. To są niespodzianki. O, dobra. No to kopertę. O. Żegnaj, Darkrai, ostatnie pożegnanie. Jeszcze list i wypełnię takie to. Wiesz, po co ja pokazywałem tą stroną? No dobra, wypełnię to i... A, i to. Oj. Szybko doszło. Dzięki za wymianę, komentujcie, oceniajcie, a jeśli chcecie wiedzieć o każdym moim nowym filmiku, kliknijcie w subskrybuj, który jest tutaj powyżej. Super jest ten Tazo. Waps właściwie. No to co, już mówiłem, komentujcie i subskrybujcie. Piosenka drugi raz się włączyła. Dobra, to tyle, na razie. Oh, wow.